Serwus muzykanci, dzisiaj wyjątkowy odcinek 146. poniedziałkowego rozruchu z Belfrem Gofrem. A dlaczego taki wyjątkowy? Zaraz się dowiesz. 31. tydzień roku 2025. Chciałem Ci dzisiaj podziękować. Dziękuję Ci, że jesteś tutaj ze mną, że uczysz się grać na akordeonie, że się rozwijasz, niezależnie od wieku i tego właśnie, ile masz lat i ile było przerwy w Twojej grze na akordeonie. Dziękuję, że jesteś tutaj ze mną, że razem rozwijamy się, razem ćwiczymy, razem motywujemy się. Dzięki Ci za Twoją każdą wiadomość, dzięki Ci za każdy film, który wysłałeś, za komentarz, za pytanie. Dzięki temu wiem, że ta szkoła akordeonu żyje i że to, co robię, ma sens. Dziękuję Ci też za te wirtualne kawy, bo to znak, że doceniasz moją pracę, ale też, że gramy tutaj w jednej drużynie. Chcę podziękować Ci również za odwagę, bo wielu z Was zaczynało od zera, bez nut i teraz gra swoje ulubione utwory na akordeonie. Inni wrócili po latach od 10 do 55 lat przerwy gry na akordeonie i pokazują, że nigdy nie jest za późno, żeby grać na akordeonie z sercem. Dzięki Tobie nagrywam te poniedziałkowe rozruchy. Dzisiaj jest 146 odcinek, bo wiem, że komuś one dają kopa na cały tydzień. Dziękuję, że jesteś ze mną, dziękuję, że jesteś z nami. Oby tak dalej. I przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz. Wszystkiego dobrego na tydzień 31 roku 2025. I biegniemy z Belfrem Gofrem po krzakach. Pokrzywy, miedza i pokrzywy. Wszystkiego dobrego.